Dziś, pierwszego listopada, obchodzimy święto Wszystkich Świętych. Jest to dla katolików bardzo ważne święto. W Polsce jest to dzień wolny od pracy. Dzień, w którym to nawiedzamy groby naszych bliskich, których już pośród nas nie ma. Stawiamy znicze, stawiamy piękne kwiaty, po to, aby uczcić naszą pamięć o nich. Przy tym towarzyszą nam rodziny, wspomnienia, a także słowa z Ewangelii, że w niebie jest mieszkań wiele dla każdego z nas. W tym dniu podczas Eucharystii zakładane są szaty koloru białego. drugiego listopada to dzień, w którym to wspominamy wszystkich wiernych zmarłych. Geneza tego dnia sięga aż do pierwszych wieków, kiedy to na soborze w Lyonie potwierdzono naukę o czyśćcu, a na soborze trydenckim dokładnie wyjaśniono, czym jest czyściec. Czyściec jest to przedsionek nieba. Duży wkład w tę naukę miał święty Augustyn. W tym dniu wspominamy tych, którzy odeszli, tych, których już pośród nas nie ma. W tym dniu Eucharystie są sprawowane w szatach koloru fioletowego. Nawiedzając groby naszych bliskich, powinniśmy pamiętać o dwóch rzeczach. O modlitwie za nich, a także ofiarowaniu za nich Eucharystii.
Od pierwszego do ósmego listopada możemy uzyskać odpust pod warunkami przyjęcie Komunii Świętej, stan łaski uświęcającej, brak przywiązania do grzechu oraz modlitwa w intencjach Ojca Świętego. Pamiętajmy, aby nie prześcigać się w ilościach zakupowanych zniczy czy kwiatów. Pamiętajmy przede wszystkim o odpuście dla tych, którzy tego potrzebują.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj nam lajka. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia.